Proszę Państwa, y, wasz ulubiony reporter Zdzichu Nie Chodź Nie Trzeba znów jest z Państwem. Dziś będziemy relacjonować ym, ruch, jaki dzieje się y, na trasie A cztery, y, którą właśnie widzimy za mną. Proszę Państwa, jak Państwo widzą, są tu kilometrowe korki. Y, Praktycznie nie widzę, y, gdzie korek się zaczyna, a gdzie kończy. Cóż, możemy również stwierdzić, iż jest to niezaprzeczalny fakt, niepodważalny wręcz, ym, iż na granicy ym, z Rosją naszej stoi, stoi bardzo długa kolejka tirów.
Patrz, Gienek stoi, ty!
Patrzę w tej chwili, patrzę w tej chwili, rzeczywiście stoją. Ni- nic nie jedzie. Nie ma płynności ruchu na tej trasie. Cóż, dla wiadomości Zdzichu nie chodź nie trzeba.